Witam wszystkich ponownie. Tym razem zrobiłem chleb serowy z serem cheddar, ale niestety troszeczkę inny, z dodatkiem żyta, czyli dodałem kwasu piekarniczego. Przesiewam do miski w tej chwili 850 g mąki pszennej typ 500. Dodałem 100 gramów rozczynu pszennego, 100 g kwasu piekarniczego, 16 g soli, 520 ml wody oraz 25 g drożdży. To zalewam wszystko, mieszam sobie ręcznie. Po wymieszaniu odstawiam to ciasto na jakieś 15 minut, żeby się ruszyło, żeby lekko podrosło, a za ten czas starłem sobie ser cheddar, tyle ile po prostu chciałem użyć do tego chleba. Ten chlebek z dodatkiem kwasu piekarniczego, czyli odrobiną żyta, posiada naprawdę niezwykły smak. Smak, skórkę, miękisz całkowicie inny. Jest i całkowicie inny chlebek od tego pszennego, co przedtem robiłem. Bardzo polecam wszystkim. Podzieliłem sobie to ciasto na 2 chlebki i 6 bułeczek. Teraz skręcam sobie te 2 chlebki. Pozostawię na jakiś czas i w tej chwili będę tarł czerwony ser cheddar. Tyle, ile po prostu chciałem użyć. Tu ciasto troszeczkę już mi podrosło, odpoczęło sobie 15 minut. Nałożę ser i bardzo delikatnie zmieszam tak, aby mi się ser nie roztarł w cieście, by po upieczeniu po prostu ten ser było widać w chlebku i w bułeczkach. Bardzo polecam ten przepis wszystkim, wypróbujcie, podziękujecie później. Teraz delikatnie sobie zmieszam to, aby mi się połączyło. Przytnę skropką plastikową, podzielę na kilka kawałków i znowu wymieszam.
I teraz w tej postaci będę sobie dzielił na kawałeczki, aby te większe grudki sera też rozdzielić, wymieszać. Składam jeszcze raz, mieszam i również pozostawię na jakieś 10 minut to ciasto, żeby lekko podrosło i zaczynam rozważać. Bułeczki ważyłem po 80 gramów, także wyszło mi 6 bułeczek i dwa chlebki wyszły mi po 750 gram. A piekłem te chlebki w temperaturze 210 stopni, 45 minut, a bułeczki piekłem 18 minut w tej samej temperaturze, na trzeciej półce w piekarniku. Formuję pierwszy chlebek, lekko przygniatam, aby mi się na blaszce nie obrócił, żeby nie pękł. Spryskam wodą i niech sobie po prostu odpoczywa. Niech rośnie. Bułeczki też uformuję, wydłużę je i położę na blaszkę. Spryskam, aby też podrosły, zanim będę szykował. I teraz dla pewności, tak żeby chlebek nie pękł po boku gdzieś albo od spodu, zrobić więcej nacięć na wierzchu. 6-7 cięć. To będzie pewniejsze, że po bokach nam nie pęknie. Pierwszy chleb jest gotowy do wsadzenia, więc szykuję na blaszkę drugi, bo za każdym razem w piekarniku piekę po jednej blaszce. Teraz szykuję sobie bułeczki. Bułeczki też już podrosły. Natnę je po długości. Nacięcie rozszerzę i posypię serem. Przepis rewelacyjny. Powinien Wam się spodobać. Po upieczeniu będzie widać, jak kromeczki w środku wyglądają, że widać w ogóle ten ser. No i smak jest po prostu całkowicie inny jak sam pszenny chleb czy pszenne bułeczki. To jest z domieszką żyta. Jeżeli film Wam się podobał, proszę lajkuj, komentuj, udostępniaj ten film. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli Wam się podoba. Tak oto wygląda całość.
I tak wyglądają kromeczki. Widać serek w środku. Jak spróbujecie przepis, życzę Wam smacznego. Do zobaczenia wkrótce.